PEGI osiemnaście.
W Grand Theft Auto pięć Rockstar postanowił na kilka sposobów zmienić tradycyjne postrzeganie gry z otwartym światem. Świat gry jest piękny, olbrzymi i różnorodny. Rozległa, satyryczna wizja współczesnej południowej Kalifornii. Z jej górami i oceanami, luksusowymi sklepami i centrami handlowymi, dzielnicami biedy i specyficzną przyrodą, plażami i lasami, wyszukaniem i absurdem, chciwością i hipokryzją.
You tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
What? So what we doing here?
We're working, amigo.
Po raz pierwszy w grze spotkamy nie jednego, lecz trzech głównych bohaterów.
So now what?
Michael to niegdyś świetny rabuś banków, dziś nie tak świetna głowa rodziny.
You know, you're a real asshole.
What did you just say to me?
Stop it! You're ruining my yoga!
Franklin, oportunistyczny uliczny cwaniak, jest przekonany, że otaczają go kretyni.
You can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
No i Trevor. Im mniej o nim powiemy, tym lepiej. Wprowadzenie trzech głównych bohaterów pozwoliło Rockstarowi na splecenie zarówno narracji, jak i struktury indywidualnych misji w jedną nierozerwalną całość. Gracze mogą przeskakiwać pomiędzy punktami widzenia bohaterów i od jednej kipiącej adrenaliną akcji do drugiej.
Yeah, I can use a little backup here.
I got you.
He's got support!
Get us out of here!
Roger that.
Pozwala to uczynić misje o wiele bogatszymi i bardziej emocjonującymi.
Damn.
Dostęp do trzech głównych postaci pozwala też na delikatne pofolgowanie podglądactwu, gdyż w dowolnej chwili można zajrzeć do ich kumpli i dowiedzieć się, co porabiają w wolnych chwilach.
Jeez, Pop. Too much more of that and maybe I won't be dead by thirty-five.
Hey, officer, give it up! This is getting way out of hand!
Świat jest nie tylko olbrzymi, lecz również przepełniony ogromem ciekawostek i zadań. Samochody do odpicowania, samoloty do oblatania, ciuchy do noszenia, sporty do uprawiania, objawienia do doznania, oceany do nurkowania, zwierzęta do podziwiania, polowania i omijania z daleka, dziwacy do obserwowania, poznawania i przyjaźnienia się, nagrody do zgarnięcia i tak dalej, i tak dalej.
How have you been?
Oh, simply wonderful. And you?
Somewhere stuck between joyful and peachy.
Duży nacisk został położony także na mechanikę gry, aby każdy jej aspekt uczynić równie zabawnym i przemyślanym, jak i obszernym. Wszystko od strzelanin przez samochody po jazdę na rowerze jest doskonale dopracowane i przynosi frajdę. Jednak oprócz tych wszystkich rozgrywek ludzie muszą też myśleć o prawdziwej pracy. Jakkolwiek sympatyczni byliby ci ludzie, są oni groźnymi rabusiami,
It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck to sack.
którzy, by się utrzymać, zmuszeni są przygotowywać i wykonywać coraz bardziej ryzykowne napady.
Gentlemen, some plans for your attention.
Gracz osobiście przygotowuje skoki, a potem ustala, jak i w jakim składzie zostaną wykonane.
There's two ways I see of doing this. We go in smart,
Let's go.
or we go in loud and dumb.
Let's go! Ladies and gentlemen, this is your moment! Please don't make me ruin all the great work your plastic surgeons have been doing.
Po podziale łupów sam zdecydujesz, na co przeznaczysz swoją dolę. Może to być wszystko, od rozsądnych inwestycji, tatuaży i szybkich samochodów, po ryzykowne pomysły, takie jak akcje spółek czy nieruchomości w Los Santos. Jest jeszcze Grand Theft Auto Online, które przedstawimy Wam wkrótce.